Dzień dobry, zaczynamy drugi dzień. Znaczy mamy parę godzin tylko, do godziny 17. No i wtedy na pociąg do domciu. Uwaga, Basia wchodzi na statek.
Co się śmiejesz?
<laughs> O, no teraz się przepłyniemy kapitanem Cookiem.
Będę chora.
Cook, tak się nazywa.
Chyba tak.
No, Basia się strasznie boi.
Ja się boję, będę chora.
Zobaczymy, co to będzie.
O, już buja.
No to dobrze, bo stoimy w porcie. Jak na razie Basia się trzyma.
Jest wszystko dobrze, nie buja mocno, nie buja.
Jest wszystko. Zobaczymy. No i tak się właśnie płynęło. Tym kapitanem Cookiem. Zobaczymy zaraz, jak Basia wygląda. Dobrze wygląda. Nic jej nie jest.